Rewizje. Zaprasza Georgina Gryboś.
Georgina Gryboś, kolejna audycja Rewizje w Radiu Kraków. Zanim powiem, o czym będziemy rozmawiać, przedstawię moją i Państwa dzisiejszą gościnię, Magdalena Kilian-Antoine. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, w zasadzie dobry wieczór. Najpierw wytłumaczę, dlaczego Madzia znalazła się dzisiaj w studiu. Będziemy rozmawiać o Mikołajku, a jeśli będziemy rozmawiać o Mikołajku, to wydaje mi się, że absolutnie nikt na świecie może nie wiedzieć, poza autorami, tak wiele jak wie redaktor czy redaktorka prowadząca, tudzież inicjująca, jak w przypadku Madzi.
Bardzo mi miło.
Wiele lat zajmowała się tą marką, można by powiedzieć, w wydawnictwie Znak. Ale teraz od lutego będzie działała jako szefowa nowego imprintu w wydawnictwie Esprit dla dzieciaków.
Tak jest.
Czyli literatura dziecięca wciąż w duszy ci gra.
Nie wyrosnę z tego, tak myślę.
Nie wyrosnę. Ale życzę ci tego, żebyś nigdy nie wyrosła.
Dziękuję. <laughs>
Proszę Państwa, natomiast rewizje sprawdzają to, co się jakoś umocowało już na rynku książki. Coś, co uznajemy za klasykę. No i Madzia, to musi być takie pierwsze pytanie. Czy Mikołajek jest już klasyką literatury dziecięcej?
Myślę, że tak. Nie tylko ze względu na to, jak długo już jest obecny na rynku, bo to już jest ponad 60 lat, ale myślę, że dlatego, że przedstawia nam świat, który jest już troszeczkę inną epoką. To są czasy naszych rodziców. Wchodzi pokolenie naszych dzieci, które w szkole czytają Mikołajka. Pytanie, czy gdyby to nie była lektura, czy by po Mikołajka sięgnęli. Myślę, że to też jest ciekawe, ale tak, jak najbardziej to już jest ten kanon literatury klasycznej dla dzieci.
Tak sobie myślę, bo wracamy do lat 50. W tym roku pojawiła się książka Mikołajek, ale się uśmialiśmy. I zabrałam ją ze sobą, te 65 najśmieszniejszych przygód ze wstępem N.
Cieszę się.
Goscinny, która no, jest taką... Opiekuje się po prostu spuścizną Mikołajka z oczywistych powodów, zbieżność nazwisk nieprzypadkowa. Natomiast pomyślałam sobie, że ten tekst Ale się uśmialiśmy jest w jakiś sposób istotą opowieści o Mikołajku, że w czasach, kiedy chcemy bardzo poważnie wszystko traktować, kiedy literatura dziecięca od mniej więcej 2004 roku otwiera się na bardzo trudne tematy, potężne tematy, czasami zaporowe nawet dla dorosłych, to Mikołajek wydaje mi się takim Oddechem, dokładnie, pozwoleniem sobie na bycie dzieckiem.
oddechem? Właśnie.
Nie wiem, czy to jest twoim zdaniem też taki kierunek, który warto pociągnąć, kiedy rozmawia się o Mikołajku.
Jak najbardziej. Pozwolisz, że najpierw odniosę się do tego, co powiedziałaś o tym, w jakim kierunku teraz idzie literatura, zwłaszcza nasza literatura rodzima.
Ja jestem szalenie szczęśliwa z tego powodu, że książki są teraz partnerami dla rodziców i nauczycieli do poruszania trudnych tematów, z którymi czasem my sami jako dorośli nie jesteśmy w stanie się zmierzyć. Tu z pomocą przychodzą nam fantastyczne książki, ale to na pewno temat na inną audycję. Ale masz rację, książka, nie zapominajmy o tym, że ma być formą relaksu dla nas, jakiegoś odpoczynku, ma też bawić i nie zapominajmy o tej funkcji literatury.
Mhm.
Ja sama uwielbiam to, gdy czytam książki dla dzieci, a czytam ich tak jak ty mnóstwo. Lubię się śmiać wtedy. To jest dla mnie, to naprawdę bardzo świadczy o sile tej literatury. A Mikołajek, wydaje mi się, że jeżeli chodzi o tę kwestię humoru, dlatego jest fenomenem, że on bawi zarówno dzieci, jak i dorosłych.
Mhm.
To jest to, z czym udało się Goscinny'emu i Sempému dotrzeć do tak szerokiej publiki na całym świecie. Bo przecież Mikołajek nam, już nawet nie pamiętam teraz, ale na mnóstwo języków został przetłumaczony, jest wielkim sukcesem w dalekiej Azji.
Mhm.
I wydaje mi się, że to jest siła tego typu klasyki literatury, że zarówno dorośli, jak i dzieci się w niej odnajdują. Podobnie jest z Paddingtonem, bo Michael Bond pisał przecież Paddingtona nie tylko dla dzieci, ale zarówno dla dorosłych i to dorośli byli tymi, którzy jako pierwsi czytali jego przygody.
Tak, to prawda. Mhm.
Mikołajek nas śmieszy, ale zauważyłam też już jako mama czytająca Mikołajka mojej córce Marysi.
Która jest tutaj z nami i proszę Państwa, te wszystkie dźwięki, które Państwo słyszycie, obracane kartki i stukoty, to jest właśnie nasza taka cicha dzisiaj gościni.
Tak. Tak, Marysia. Marysia śmieje się z innych rzeczy niż ja się śmieję w Mikołajku. Ja przeglądam się w krzywym zwierciadle rodziców Mikołajka, a Marysię śmieszą wygłupy, bohaterowie, więc ten humor jest tutaj taki wielopoziomowy, ale myślę, że jest nam szalenie potrzebny. Tak wiesz, takie nawet jedno opowiadanie przed snem, żeby po prostu się pośmiać i nawet gdzieś trudny dzień w ten sposób zakończyć.
A powiedz proszę, bo pojawiają się czasem takie próby, może nie cancelingu, ale bardzo chcemy być poprawni.
Mhm. Tak.
Nie chciałabym tutaj nikogo urazić, bo oczywiście nasza świadomość społeczna i empatia wobec drugiego człowieka jest niezwykle istotna i uważam, że jest to duże osiągnięcie tak naprawdę, kiedy myślę o XXI wieku, że zaczęliśmy zwracać uwagę na to, co po prostu realnie rani drugą osobę, również w warstwie słownej, czyli tej podstawowej.
Mhm. Oczywiście. Mhm. Tak.
No i z Mikołajkiem bywają właśnie, bywają problemy.
Jest dużo problemów. Mhm.
Czy ty byś się mogła do tego odnieść jako redaktorka, czyli jak ważyć, jak pracować w słowie, na co sobie pozwalać i czy faktycznie gumkować bądź zmieniać?
Mhm. Mhm.
Czy nie zabieramy przypadkiem wtedy pewnej prawdy czasów albo ducha?
Mhm.
Jak ty na to patrzyłaś, pracując z tekstem?
To jest świetne pytanie, z którym jako redaktorka w ogóle klasyki, bo to jeszcze jest Paddington i 2-3 lata temu podjęliśmy jeszcze, jak pracowałam w Znaku, próbę wprowadzenia na rynek polski innej wielkiej brytyjskiej klasyki Enid Blyton.
Mhm.
To też jest temat na osobną dyskusję, ale bardzo się wpisuje w to, o czym mówisz. Tak, te książki powstawały w innych czasach. Był inny model rodziny, inny układ sił w rodzinie. Pewne rzeczy, które teraz, na które jesteśmy właśnie wrażliwi, żeby nie sprawiać komuś przykrości, wtedy takie nie były.
Mhm.
Wtedy one nie były uznawane jako coś obraźliwego, tak? Mamy więc Alcesta, który, no teraz nie możemy powiedzieć, że jest gruby, prawda?
Mhm.
Lubił jeść i jakby wtedy to było okej. I wydaje mi się, tak rozmawiałam często o tym z mężem, bo on dorastał z Mikołajkiem, też ma na imię Nikola, <laughs> nie bez powodu. On tego tak nie odbierał jako dziecko. Dla niego to po prostu był świat przedstawiony, to byli bohaterowie, każdy miał jakąś cechę. Jeżeli chodzi o kwestię językową, tutaj bardzo ważnym jakby ogniwem tym wszystkim jest przekład. Oczywiście nieocenianej pani Barbary Grzegorzewskiej, którą serdecznie pozdrawiam. Pani Barbara z niesamowitą wnikliwością i sumiennością oddała w języku polskim to, jak został napisany Mikołajek w języku francuskim. Nie poprawiała, nie dostosowywała do obecnych czasów, nie było wręcz nawet dyskusji o tym, żeby cokolwiek tutaj zrobić.
Mhm.
Ja nie chciałam, ale było tak, że korekta na pewnym etapie chciała coś ułagodzić. Nie, tutaj nie było kompromisów.
Mhm.
I jeżeli spytasz mnie o zdanie, po tym takim doświadczeniu, które miałam z Enid Blyton, uważam, że to jest, wiesz, to jest taka odwieczna dyskusja, czy oddzielamy, nie wiem, autora od dzieła, prawda?
Od dzieła.
Patrzmy, co się dzieje teraz wokół Chełmońskiego, ale myślę, że nie powinniśmy wyrywać czy odklejać od tych książek tego, co jest też jakby standardem na tamte czasy.
Mhm. Mhm.
Wydaje mi się, że jest to raczej miejsce, w którym istotną rolę odgrywa rodzic, ten, który czyta jeszcze na pewnym etapie dziecku. Jako otwarcie się na rozmowę, na dyskusję na temat tego, na tego, jak było kiedyś, jak jest teraz.
Bo w przypadku Mikołajka to mogą być zarówno kwestie takie, jak to opowiadanie, kiedy przychodzi telewizor, prawda, i w ogóle <laughs> o co chodzi, <laughs> prawda, to jest jakby jeden aspekt, o którym można z dzieckiem dyskutować, a drugi jest to na przykład jak układ, jak role w domu Mikołajka, takie bardzo stereotypowe.
Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Mama, która jest wiecznie sfrustrowana i stoi w garach, i tata, który przychodzi, siada z gazetą i w ogóle idź synku się sam pobaw, prawda? No to jest coś, co kompletnie nie przystoi do naszych dzisiejszych czasów.
Mhm. Nie przystoi, a z drugiej strony myślę sobie, czy nie idziemy za daleko, ale nawet nie w tym, jak dalece chcemy wpływać na sam tekst, który ma swoje lata.
Tak.
Natomiast na ile nie wierzymy w inteligencję również emocjonalną młodych czytelników i czytelniczek.
Prawda?
Bo kiedy wyobrażam sobie, czy rozmawiam z młodymi odbiorcami i odbiorczyniami, oni doskonale znają granice zachowań.
Tak.
Są świetnymi, bystrymi obserwatorami świata, w którym żyją.
Mhm.
Trudno mi zatem uwierzyć, że nie będą na tyle świadomi tego, że na przykład określenie gruby jest po prostu obraźliwe.
Obraźliwe, dokładnie.
Albo, że nie, nawet jeśli się zapędzą, bo wciąż mówimy przecież o dzieciach, to nie zostaną na przykład trochę postawieni do pionu przez koleżanki i kolegów. Wcale nie są do tego potrzebni dorośli tak zwani.
Mhm.
I być może warto na ten aspekt zwrócić uwagę, kiedy rozmawiamy o klasyce. Niekoniecznie nawet na kwestię językową, tylko tego, komu i w jakich czasach dajemy taką historię.
Absolutnie. Zgadzam się z tobą absolutnie. A poza tym myślę, że nie da się rozmawiać o klasyce literatury dziecięcej, nie mówiąc o tym, że ich siłą są tak zwane uniwersalne tematy, które poruszają. Myślę, że to przyciąga dzieci tak bardzo do tej literatury. Tak samo do Mikołajka. Jego ogromną siłą jest przecież paczka przyjaciół i te wartości, które ich łączą.
Tak.
To, że jeden za drugim skoczy w ogień, są dla siebie, wspierają się, nawet jeżeli się...
Troszkę nie lubią.
Tak, i biją się, oni są przede wszystkim razem, tak samo jak razem,
<laughs> Ale nie za często, bo niektórych za często nie można bić, zwłaszcza jak ma okulary.
bo mają okulary, właśnie.
<laughs>
I rodzice, prawda? Rodzice też są zawsze dla Mikołajka. Jest to troszeczkę inny model rodzinny niż ten, który teraz my staramy się, wiesz, praktykować, jak my budujemy relacje w rodzinie, ale jednak są to rzeczy uniwersalne i nie przekreślałabym tej literatury tylko z tego względu, że została napisana pół wieku temu i może mamy teraz troszeczkę inny model rodziny, bo nie możemy zakładać, że książki załatwią za nas całą sprawę.
Mm.
Wiesz, o co chodzi. Jeżeli damy tę książkę tylko po to, żeby została przeczytana, No, bo za nas zrobi jakąś robotę, coś dziecku wytłumaczy, no to nie o to chodzi.
Tak.
Tak samo możemy dać, wiesz, tablet, nie?
A powiedz, czy słyszałaś kiedyś taki kontrargument? Tutaj trochę będę adwokatem diabła, ale bardzo często mówimy o sile literatury.
Mhm. Tak.
Jeżeli siła literatury, to znaczy, że ona w tych podatnych, młodych umysłach jest w stanie absolutnie tak głęboko wejść w umysł, myśl, czy kształtować pewne postawy, że no w zasadzie jesteśmy zaskoczeni, jak doskonale pamięta się na przykład historię z dzieciństwa.
Mhm.
Gdybyśmy jeden do jeden poszli tym torem, to równocześnie ta nasza cała opowieść o tym, że jest jeszcze rola rodzica, a że przecież dzieci są świadome, no ale właśnie czy muszą być do końca świadome?
Okej. Mhm.
Czy przypadkiem właśnie wrzucenie im tego, że przecież to jest frajda, to jest w tym anturażu bardzo rozrywkowym i zabawowym, że skoro, nie wiem, Ananiasz się nie obraża, to może ja zrobię tak samo.
Mhm.
I czy tutaj na przykład nie jest pewna pułapka, że zostawione dziecko samo sobie, no bo nie zawsze mamy czas na to, żeby wytłumaczyć.
Mhm. Zaraz czytać.
Czy tutaj nie pojawia się na przykład pułapka w takiej książce?
Mhm. Wiesz co, myślę, że nie, dlatego że tak jak wspomniałaś, dzieci są świetnymi obserwatorami i dzieci przede wszystkim uczą się poprzez naśladowanie, poprzez patrzenie. Więc nawet jeżeli, zakładam, dziecko przeczyta w książce, zobaczy taki model rodziny, ale u siebie w domu będzie miał to te trochę lepsze wzorce, bo nie oszukujmy się, czasy się zmieniły i troszeczkę inaczej te modele rodziny wyglądają. Myślę, że raczej go to skłoni do refleksji, niż tak w nim zakorzeni myśl o takim na przykład podziale ról w domu, że za te 20-30 lat będzie według tego modelu próbował stworzyć swoją rodzinę.
Mhm. Model modelem, ale ja nie wiem, czy ja bym bardzo negatywnie oceniała też pewne relacje, bo tak jak powiedziałaś, no rodzice są zawsze. Oni różnymi sposobami, czasami takimi wyczuwalnymi podskórnie tylko w tych opowiadaniach, oni są z Mikołajkiem.
Tak.
No czy to nie jest pożądane tak naprawdę, prawda, żeby jednak rodzice byli razem ze swoim dzieckiem, za swoim dzieckiem i tak dalej.
Oczywiście. Jest bardzo pożądane. Absolutnie. Ja tu bardziej weszłam też trochę w rolę tego adwokata diabła i tak bardziej, wiesz, chciałam w krzywym zwierciadle pokazać to, co się zarzuca Mikołajkowi, bo ja już też się wielokrotnie z tymi zarzutami spotkałam.
Mhm. Mhm.
Natomiast jak najbardziej siła rodziny tutaj jest ogromna, jest przecież jeszcze Bunia. Wszystko w krzywym zwierciadle, ale tak jak powiedziałaś, tam przede wszystkim jest ta rodzinność i to, że oni są razem i to, że Mikołajek nawet tak się wkurza i mówi, że ucieknie z domu, to przecież tak najbardziej się cieszy, kiedy do tego domu wraca, bo jest tam po prostu bezpieczny.
Mhm. Ciekawe też dla mnie jest to, że kiedy mówimy o francuskojęzycznym, może tak to globalnie określę, rynku, to mam jakieś dziwne wrażenie, również po doświadczeniach wydawniczych z Morderczą Adelką, która również wywołała dość duże zamieszanie, jeśli chodzi o podsuwanie dzieciom różnych niebezpiecznych pomysłów współcześnie.
Adelką, tak. Mhm.
Że troszkę jednak się różnimy w kwestii podejścia do czarnego humoru i tego, bo powtarzasz bardzo często krzywe zwierciadło.
Mhm. Tak.
Czy to jest tak, że tylko dla nas dorosłych świadomość czarnego humoru jest zarezerwowana? Jak ty na to patrzysz jako redaktorka i mama?
Mhm. Wiesz co, myślę, że znowu, gdybyśmy zakładały, że dzieci znowu tak jeden do jeden przełożą to, co przeczytały, do rzeczywistości, do mikrofalówki, tak.
No to koty, proszę państwa, w mikrofalówce i każdy nauczyciel zostanie obdarzony wywalaniem języka na wierzch.
Właśnie, właśnie. To znowu zakładamy, że nasze dzieci są dokładnie, prawda?
Niemyślące. Przepraszam, że to tak... Jesteśmy po 22, mogę powiedzieć takie brzydkie słowa.
Myślę, że tak możemy powiedzieć, prawda? Więc nie zakładajmy, wiesz, że dzieci do tego tak podejdą. Takie głosy będą zawsze, zawsze będą, tylko pamiętaj, że to są głosy odosobnione. Pamiętaj, że w przypadku Morderczej Adelki była jednak ogromna, ogromna rzesza dzieciaków, które po prostu tę serię pokochały. I co Mikołajek też był grzeczny, nie był grzeczny, teraz nie możemy nawet, wiesz, powiedzieć, czy był grzeczny. A Pipi?
A no właśnie, ukochana Pipi.
A Pipi? No właśnie, to jest kolejna.
Ale właśnie Mikołajek też jest ukochany i wydaje mi się, że popatrz, kiedy analizujemy sobie te książki, które na stałe weszły do kanonu, nawet Muminki bym się pokusiła.
Mhm. Mhm.
Przecież wizerunek małej Mi to też nie jest opowieść o bardzo ułożonej i grzecznej dziewczynce.
Oczywiście.
Muminek też ma swoje mroczne strony i buntuje się, i zwiewa, i ma różne dziwne pomysły.
I buntuje się, prawda?
Nawet Migotka, powiedziałabym, w swoim patrzeniu w lusterko, nawet i fochowaniu powiedziałabym, że absolutnie to nie jest kanon, który chcielibyśmy wpajać dzieciom.
Tak. I fochowaniu się.
Nawet jeśli założymy, że to nie była książka, która była pisana dla dzieci, oczywiście, ale tak naprawdę możemy to przykładać do wielu książek.
Z założenia dla dzieci. Mhm.
Myślę o dzieciach z Bullerbyn, myślę teraz o Mikołajku. Przecież to wszystko są opowieści jednak o jakimś buncie. O tym, że jesteśmy czasem niegrzeczni.
A kroniki Narni?
O, na przykład ucieczki.
Prawda? Dzieci uciekają, prawda?
Tak.
Więc tak naprawdę
Tu oczywiście jest jeszcze opowieść o świecie specyficznym, więc to, czy możemy do tego stworzyć jakąś inną opowieść, oczywiście, że pewnie jest bezpieczniejsza, ale tak.
tak. Ale tak w tej pierwszej warstwie robią coś przeciwko zasadom, prawda?
Tak, tak.
Więc naprawdę zaufajmy trochę dzieciom, tak myślę, i rozmawiajmy o tym.
Mhm.
O tym, co dzieci czytają, jeżeli czytamy jeszcze im, a jeżeli czytają już samodzielnie, po prostu warto z nimi usiąść i porozmawiać o tym, jakie mają przemyślenia.
A powiedz, czy Mikołajek jest dobrze napisaną książką?
O tak.
Myślę, że tak. Siła tkwi tutaj w języku przede wszystkim.
W zasadzie opowiadania, bo to też powinnam dokładać, że to jest potęga.
Opowiadania, tak.
Zresztą one wyrosły, proszę Państwa, z komiksu i w ogóle z humorystycznych opowiastek, które z założenia miały być takim przerywnikiem, miały rozbawić, miały być w odcinku.
Z komiksu. Mhm. Na czwartej stronie okładki, tak.
W ogóle nie były pomyślane na początku jako tego rodzaju historia. To 3 lata później pojawiła się, prawda?
3 lata później, tak. W momencie, kiedy Sempé i Goscinny odeszli z Moustique, redaktor naczelny czasopisma Sud-Ouest Dimanche zaproponował im formę inną, żeby to zaczęły być opowiadania, bo na początku, tak jak wspomniałaś, to były po prostu takie plansze komiksowe, a jak wiemy, Francja stoi komiksem, to też tak, to są te kraje, tak, a Goscinny był no, fantastycznym scenarzystą przede wszystkim komiksów, dosyć już mocnym na rynku w momencie, w którym spotkał się z Sempem.
Dokładnie. Francja, Belgia, no to są kierunki. Mhm.
Więc myślę, że z czasem to ewoluowało oczywiście. O ile były zawsze tekst i obraz, ilustracje Sempego wspólne, jako, to są, oczywiście tak, cieszę się teraz, jest to również obecne u nas na rynku, że zawsze mamy dwóch autorów tych książek dziecięcych, prawda?
Mhm. Tak, tak.
O tyle jak najbardziej uważam, że jest to świetnie napisane na poziomie humoru językowego, sytuacyjnego i tej prostoty języka. To są, myślę, że duża jest przewaga tych książek dla dzieci, właśnie z tych klasycznych. Ta prostota języka, to samo Astrid Lindgren zrobiła, prawda?
Mhm.
Minimum słów, maksimum obrazu i podobnie jest z Mikołajką. W Mikołajku nie ma spektakularnych przygód, bo to jest świat dziecięcy.
No absolutnie. Mhm.
Świat przedstawiony, no to co? Plac, szkoła i dom.
I koniec.
Ogród sąsiada i koniec. A ile tam się dzieje? Ile tam jest emocji dziecięcych? To jest siła tego, więc to musi być dobrze napisane, bo inaczej te 222 opowiadania nie odniosłyby takiego sukcesu i nie bawiłyby nas po ponad 60 latach.
Mhm. Czy ty wróżysz jakiś koniec tego rodzaju literaturze?
Myślę, że...
Wiesz, nie chcę być taka przynosząca jakieś złe opowieści, natomiast absolutnie zdaję sobie sprawę z tego, jak zmienia się forma. Ten świat bardzo przyspieszył, bo oczywiście bardzo często pojawiają się komentarze, że wieszczono już koniec książki po wynalezieniu druku, <laughs> więc jakby, że to wszystko po prostu już pójdzie w niwecz teraz.
Tak. W ogóle, prawda? <laughs> Tak.
Więc oczywiście no, mamy za sobą stulecia tak naprawdę tego, że książka wciąż trzyma się mocno, nawet jeśli zaczynamy obserwować pewną równowagę pomiędzy na przykład wydaniami e-bookowymi czy audiobookowymi.
Mhm. Mhm.
No ale ta historia nieźle się trzyma. Natomiast w kontekście tak przyspieszającego się świata pełnego zmian, no pojawia się pewna wątpliwość, czy jeżeli my mamy bronić jakiejś książki na przykład, albo wymyślać na nią opowieść nawet franczyzową, jeżeli musimy dokładać coś do literatury, żeby ona na przykład pracowała, czy tak jak słusznie w zasadzie zaczęłaś od pytania, czy po Mikołajka by sięgano, gdyby nie był lekturą, no to dla mnie tworzy taki obraz, może nie niepokojący, ale taki, któremu chciałabym się przyglądać na przykład w najbliższych 20 latach.
Gdyby nie było lekturą. Ja też.
Co się stanie?
Mhm. Chcę być dobrej myśli. Chcę wierzyć w to, że mimo tego przyspieszenia, o którym wspomniałaś, bo ja sama często go po prostu nie ogarniam, książki się naprawdę obronią. Nie wróżyłabym tutaj złej przyszłości. Książka dziecięca zwłaszcza ma się po prostu dobrze. I to mi daje nadzieję, by myśleć, że jeszcze dużo przed nami. Czy Mikołajek, czy Muminki, czy by się utrzymały, gdyby nie były lektorą. Druga rzecz, z tych marek często robi się taki, wiesz, duży merch tak naprawdę.
Dokładnie.
Sama ostatnio kupiłam sobie, wiesz, herbatkę z puszką z Muminkiem, bo po prostu była cute. <laughs> Więc tak, wiesz, właściciele praw do tych marek muszą jakoś dbać o ten wizerunek, muszą jakby dostosowywać się do współczesnych czasów. Powstają przecież filmy, czy bajki, czy na...
No, w przypadku na przykład Harry'ego Pottera, który jest dość współczesny, to mamy no wszystko po prostu.
Och.
Park rozrywki, gry komputerowe, filmy, teraz serial.
A pamiętasz, jak musiałyśmy czekać na kolejny tom?
O matko, i po prostu tak, i walka.
Jesteśmy z tego pokolenia, które jeszcze czekało, tak.
Ja pamiętam też moją 8 lat młodszą siostrę, której mama zamówiła po angielsku w ogóle ostatnią część, bo ona po prostu nie była w stanie wytrzymać i to naprawdę był...
Właśnie.
Ale to jest spektakularny sukces, to znaczy to mi pozwala wierzyć, że już w czasach przecież, w których naprawdę była niezła rywalizacja, dokładnie i się udało.
Tak. Przecież wtedy wjechały komputery, internet i się udało. Dlatego chcę być optymistką, wiesz? Chcę być optymistką, chcę jak najbardziej patrzeć to, co się dzieje na rynku jako wydawczyni, ale wierzę w dziecięcą wrażliwość, bo wrażliwość myślę, że jest tutaj kluczowa, żeby otworzyć się na literaturę. Wierzę w rodziców, w edukację, w to, że naprawdę coraz bardziej jesteśmy świadomym pokoleniem, my, nasze i to nowe, jaką rolę odgrywa literatura, że zawsze powinna wygrywać względem ekranów. Jestem dobrej myśli.
Muszę ci zadać ostatnie pytanie, które pada zawsze w tej audycji, a mianowicie, czy jest jakiś tytuł lub w ogóle możemy jechać po bandzie, jakieś nazwisko, które skreśliłabyś czy wyrzuciłabyś z tak zwanego kanonu, czy klasyki literatury?
Mhm.
Czy według ciebie ktoś nie zasługuje na ten zachwyt?
Wow. To jest trudne pytanie.
Wiem, ale jak powiesz, że Sienkiewicz, to będziesz kolejną <laughs> osobą, mogę ci podsunąć.
Którą będę kolejną osobą.
<laughs> Nie, ale jestem bardzo ciekawa, kto niekoniecznie.
No, wiesz co, nie zastanawiałam się nad tym, ale
To może być bardzo osobiste.
O psie, który jeździł koleją.
<gasps> Wow, no to proszę Państwa, to może nam otworzyć kolejną dyskusję i myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, żeby rozprawić się z tą opowieścią w rewizjach.
No, myślę, że tak.
Proszę Państwa, Mikołajek, nie bójmy się w takim razie. To może być takie hasło.
Nie, rozmawiajmy po prostu.
Dokładnie.
Czytajmy i rozmawiajmy o tym, co czytamy.
Magdalena Kilian-Antoine była moją i Państwa gościnią. Bardzo ci dziękuję.
Bardzo dziękuję. Ja również dziękuję.